No, chyba nawet szamana słychać dzisiaj. Witam Was w niebieskiej biegunowej ręce w drugim dniu fali łącznika, 5 stycznia. Szaman się pomylił wczoraj czy przedwczoraj, mówił, że to 7 miesięcy od powstania szkoły na Honduраskach, a to 8, 7 było w grudniu. Także rocznica jakaś jest. Ósemka to było nie było specyficzna liczba, czy tam cyfra w tym naszym trójgęstościowym świecie, w tym naszym Matrixie. Miałem tytułem wyjaśnienia właśnie, co to znaczy o, szamana rwać zaczyna. Ciekawe, czy przestanie. Jak mnie rwie, to... No właśnie, ale jaja. <laughs> No niezłe. Słuchajcie, czy szaman jest, czy zniknął. Jaja pańskie. Czy mnie słychać, czy mnie słychać, moi mili, bo na panelu mnie nie ma. Coś rwie, no właśnie. Widzicie, jakie zagięcie przestrzeni, tyle dni był spokój, a dzisiaj właśnie jak szaman miał wyjaśniać, co to znaczy improsternializacja przestrzeni, to właśnie zobaczył żółte światełko. Widocznie będzie dwustopniowe wyjaśnienie. Generalnie, słuchajcie, improsternializacja to jest, można powiedzieć, takie pozbywanie się z przestrzeni treści, które zostały w sposób sztuczny w nią wmontowane. Czyli niekoniecznie zostały w pewien sposób uruchomione poprzez świadomość bezpośrednio, tylko za pomocą troszeczkę technologii i przede wszystkim sztucznie są utrzymywane w tej przestrzeni. No i właśnie to był taki proces tydzień temu z układem w sobotę, stąd była taka nazwa. Ale ponieważ jak wyszło to przed chwilą, ma to jeszcze, można by powiedzieć, znaczenie, ta nazwa, można powiedzieć, na wyższym fraktalu, ale skoro tak się nam tutaj sieć zachowuje, chociaż teraz akurat nie słychać, widać z tego, że tak powiem, odkodowanie tej nazwy potrzebuje jak gdyby dwóch etapów. Więc można powiedzieć, że dzisiaj pierwszy mamy z głowy w tej niebieskiej biegunowej ręce, pewno drugi będzie jutro. Myślę, że już nie będzie nam przeszkadzał internet. Dzisiaj dzięki zdobytej wiedzy można stworzyć stabilną bazę dla zaprowadzenia ładu w życiu. Liczą się konkretne czyny, a nie dobre zamiary. Dziś robię wielki przegląd i segreguję sprawy według tego, co wiem, co rozumiem, z czym się nie zgadzam. W ten sposób rozpoznam, gdzie skrywają się największe pola napięć i co spędza mi sen z powiek. Najpierw warto uzdrowić swoje nieharmonijne, tutaj chore, ale ja wolę słowo nieharmonijne myśli i zakończyć polemikę. Nigdy nie wiadomo, co jest chore, natomiast wiadomo z pewnością, co jest harmonijne, a co nie jest harmonijne. No, widzę, że jedziemy dalej. To się cieszę, bo już myślałem, że ten internet dzisiaj coś się mocno przywalił. Choć, tak jak mówię, nie było takiej opcji ostatnio. Z czego się szaman bardzo cieszy. Dzisiaj ta niebieska biegunowa ręka wcale nie była takim łatwym dniem, bo można powiedzieć do Dobijamy do w zasadzie końca, no właśnie zaczyna chyba rwać, tego procesu. Dokładnie, słuchajcie, w podobnym momencie, kiedy szaman się decyduje właśnie użyć słowa improsternializacja. Właśnie ten proces dobiega końca. Myślę, że całkiem mnie nie zerwało. No, ale zobaczymy. To słuchajcie, nie jest wszystko przypadkowe, wbrew pozorom. To słuchajcie, nie jest wszystko przypadkowe, wbrew pozorom. To słuchajcie, nie jest wszystko przypadkowe, wbrew... No niezłe jazdy. A ten playback, słuchajcie, to on się sam włączył. Także ciekawe dzisiaj mamy jazdy. Można by tak powiedzieć, że w związku z tą improsternializacją również następowało w miejsce tych sztucznie wygenerowanych blokad wypełnienie opcji właśnie, które się zwolniły na przestrzeni otwartym polem możliwości. I to też jest jeszcze taki poziom przekazywania, informacji właśnie przez szamana o dużej stopniu ogólności. No ale póki co nieraz na razie nie ma sensu właśnie tego uściślać, dopóki ten proces się nie skończy, a tak jak mówiłem, w zasadzie jutro on dobiega końca w żółtej gwieździe i szósty, w zasadzie 7 styczeń to będzie już taki okres, taki czas, który no myślę, że większość z Was stanowcza powinna właśnie te procesy, o których mówię, między innymi mieć za sobą w swoim polu i myślę, że odczuć. Już dostałem właśnie opisy doświadczeń waszych kilka, z czego się bardzo cieszę. Być może w jakiejś dłuższej audycji część wykorzystam, ale jeszcze chętnie się z tym wstrzymam, ze względu na to, że być może jeszcze niektórzy dołączą, bo tak jak powiedziałem wczoraj, jak mówiłem wczoraj, dość istotne czasami jest właśnie zebranie tych wszystkich swoich doświadczeń w taką zwięzłą formę, z którą sami będziecie mogli się skonfrontować. Niekoniecznie musicie od razu się dzielić z tym, nawet z szamanem, ale jeśli ktoś się jeszcze zechce tym podzielić, to będzie mi bardzo miło. To też jest no, duża weryfikacja dla szamana tego wszystkiego, o czym mówi, tego wszystkiego, co robi, co wbrew pozorom nie jest no, taką sprawą prostą i oczywistą, wręcz można powiedzieć jest raczej z gatunku mało prawdopodobnych i niemożliwych. No ale jak widać, takie opcje czasami też przechodzą do pola możliwości. Szczególnie dość istotne i ważne staje się to wtedy, kiedy jeszcze jest możliwość, jest nadzieja, jednak, choć niby się ona nie weryfikuje, ale można powiedzieć, że im dłużej pole możliwości pozostaje otwarte, tym jak gdyby w tym polu coś takiego jak nadzieja funkcjonuje jako potencjał możliwy do odkodowania, tak to nazwijmy. A jest to bardzo potrzebne w tym okresie. Dalej. Potrzebny jest również czas, chociaż często mówię, że ten czas z punktu widzenia wyższej świadomości niekoniecznie jest taki liniowy, jak nam się tutaj wydaje, ale dopóki te nasze skafandry w pewien sposób są ograniczeniem dla świadomości, no a tutaj inaczej nie będzie, no to czasami liniowy czas, żeby mogło się w nim coś przejawić, potrzebuje dłuższego czasu, okresu trwania. No i tak właśnie się dzieje teraz. Będziemy mieć jeszcze co najmniej, no dwa, dzisiaj jest szósty, można powiedzieć już prawie, czyli 2 miesiące i 15, 14 dni.
53 i 20, 21. 74 dni, można powiedzieć, na to, żeby wszystkie procesy, które są uruchomione, zapiąć i doprowadzić do końca. Po tym okresie niekoniecznie już to będzie takie proste i oczywiste i możliwe do wykonania. Ci, którzy nie wyskoczą na te opcje możliwych do wykorzystania potencjałów i z tego nie skorzystają, niekoniecznie będą w stanie to aktywować. Oczywiście nie mówię tutaj o Was, mówię tutaj o ogóle populacji, no bo tak jak często ostatnio szaman wypowiada się o uzysku całego okresu fali, że on jest no, na poziomie 10%. Słuchajcie, to jest naprawdę totalne niewiele. Ale pamiętajmy, że może się to zmienić nawet w przeciągu kilku tygodni, a mamy jeszcze na to, tak jak przed chwilą powiedziałem, prawie 10 tygodni, czy ponad 10 tygodni. Więc będzie to jeszcze mocno weryfikowalne, a ci, którzy ten potencjał przechowają, czyli przeniosą, no będą mogli jeszcze w pewien sposób przestrzeń, czy też inne istoty obdzielić takimi możliwościami w późniejszym okresie. Można powiedzieć, że sama przestrzeń niekoniecznie będzie taką możliwość oferowała i to już można stwierdzić dzisiaj, natomiast istoty, o znowu ostre treści jadą i szamana rwie. No właśnie. Masakra. No słuchajcie, znowu zajebiozę.
No nie wiem, czy mnie mocno zerwało. Teoretycznie jestem znowu. Znowu takie mocne przejawienie pewnych rzeczy, które szaman komunikuje na przestrzeni. No i w pewien sposób przestrzeń dopiero prawie, że jak w tym procesie, kiedy zrywa, jest tymi treściami, nie ma jeszcze miejsca, jak gdyby na zapisanie tych informacji, dlatego <laughs> przerywa. Słuchajcie, śmieszne to jest, no ale takie przejawienie pewne fraktalne tego wszystkiego, o czym mówię, dosłownie online, w tym samym czasie rzeczywistym. To jest coś niesamowitego. W każdym bądź razie, wracając do tego, przy czym prawdopodobnie zerwało, ponieważ po tym okresie raczej no, z dużym prawdopodobieństwem już, czyli po 21 marca, po końcu niby kalendarzowej zimy, której jak tak dalej pójdzie, to może wcale nie być, albo przynajmniej będzie no taka, jakiej nie było od, przynajmniej w Polsce, za pamięci tych, którzy żyją. Nie będzie opcji na przestrzeni do wykorzystania pewnych potencjałów, które wcześniej nie zostaną przez istoty w pewien sposób wykorzystane. Natomiast ci, którzy z tego skorzystają, będą mogli się jeszcze tym podzielić z innymi istotami po tym okresie. Czyli można powiedzieć, te możliwości zostaną przeniesione, czy nosicielami tych treści, tych potencjałów będą istoty, które je aktywują. Ten czas też nie będzie trwał wiecznie, ale będzie bez porównania dłuższy od tego, w którym w pewien sposób będą one aktywne na przestrzeni. Bo tutaj ten proces jest zależny trochę właśnie od w pewien sposób interakcji świadomości z przestrzenią, na której te potencjały są zapisane. I jeżeli tej interakcji nie ma, te opcje wraz z cofaniem, metaforycznie rzecz ujmując się fali, zostają zamknięte.
No i tak to, moi mili, jest. Ja myślę, że jak mnie urwało mocno, bo czuję, że mogło mnie poszatkować na kilka kawałków, to za tam 15 minut chyba się uda, chociaż teraz widzę, że ten internet faktycznie jest bardzo kiepski, dlatego szamana zrywało. No ale za kilkanaście, myślę, minut do tam pół godziny najdalej powinno to być na kanale na YouTubie Jaskinia Szamana lub na stronie również. No i tyle, moi mili. W zasadzie no to, co szaman miał dzisiaj w pewien sposób w swoim kinie powiedzieć. W tą 8 miesięcy po otwarciu szkoły też tak mi przychodzi, że to jednak w jakiś sposób dość istotne było. No to zostało powiedziane i życzę Wam dobrej nocy. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się.